Laleczka i ślady dziecięcych stóp. O, tam jest. Spokojnie, nic ci nie zrobię. Spokojnie, mała. Chcę tylko porozmawiać.
Zostaw mnie! Morderca! Morderca!
Coś ci się pomyliło, ja...
Też masz kocie oczy, jak on!
Jak kto?
Jak tamten! Jak tamten, co wszystkich pozabijał!
Miał dwa miecze? Nosił je na plecach?
Nic ci nie powiem! Idź stąd, idź stąd!
Hmm, to twoja lalka, prawda?
M- moja.
Ma jakieś imię?
Pan Piegusek.
Nawet ładnie.
Oddaj mi go. Proszę.
Pan Piegusek raczej nie przyda mi się na szlaku. Weź go, proszę. To jak? Może jednak opowiesz mi, co tu się stało. To dla mnie ważne.
No, w lesie zalęgło się licho i straszyło, więc wujek Sobiemir powiedział, że trzeba wezwać Wiedźmina. I przyszedł taki jeden, całkiem jak ty, tylko jakoś źle mu z oczu patrzyło. Przyniósł łeb licha, ale wujkowi Sobiemirowi coś się chyba nie podobało. Ba- bar- bardzo na siebie krzyczeli. No, no a potem poszli do stodoły i, i, i tam...
Ciii, reszty się domyślam.
Mnie puścił, ale nie wiem dlaczego. A potem poszedł tam, w stronę kręgu, gdzie zanosimy dary bożkom. Ja, ja schowałam się w stodole i znalazłam to. Leżało w sianie.
Szkoła kota. Dziękuję. Bardzo mi pomogłaś. Co teraz z tobą będzie? Masz tu jakąś rodzinę?
Ciocie w Rudniku.
Zaprowadzę cię do niej, ale najpierw muszę się zająć tym złym panem. Nigdzie nie odchodź i nie rób hałasu, rozumiesz? Trzymaj się, mała.